Liturgia niedzieli to liturgia ze święta Podwyższenia Krzyża Świętego. W psalmie psalmista mówi nam, abyśmy nie zapominali o wielkich dziełach Boga. I jakie są te wielkie dzieła Boga? No właśnie takie jak wywyższenie Jezusa na krzyżu, albo scena, którą doskonale znamy z Księgi Liczb. Scena, która przedstawia zbuntowanych Izraelitów i węże jadowite, które tych Izraelitów kąszą. Dlaczego ta scena jest tak ważna i do czego ona się odwołuje? Do tego, co się wydarzy kilka tysięcy lat później. Śmierci Jezusa na krzyżu i tego, że zawsze wtedy, kiedy mój grzech, moja słabość kąsa mnie, jak te węże na pustyni, to przestaję się skupiać na tym, co się dzieje pod moimi nogami. Przestaję patrzeć tam i szukać, żeby coś za chwilę nie wyskoczyło spod skały, tylko robię to, do czego nawiązuje Jezus, do czego zaprasza Jezus, do patrzenia na Jego krzyż. Tam jest ratunek. Tak jak Izraelitów miał uratować miedziany wąż, a właściwie posłuszeństwo w to, że spojrzenie na tego węża po ukąszeniu przywróci im życie, sprawi, że nie będą umierali. Tak samo Jezus mówi, twój ratunek jest w tym, że przestaniesz się skupiać na swoich grzechach, słabościach i upadkach, a będziesz patrzeć na mnie, wywyższonego na krzyżu. Tam jest życie, tam jest twój ratunek. I chociaż wydaje się to niemożliwe, to jednak pamiętajmy, że właśnie na krzyżu Jezus powołuje do życia wiecznego pierwszego świętego, Łotra, tego, który mógł się skupiać tylko na swoim grzechu, bo tylko tyle miał, tylko to mu zostawało, ale postanowił zaufać i z tego zaufania zrodziło się życie. Nie pozwól, aby twoje życie było jak pole minowe, gdzie spoglądasz co chwilę pod nogi i patrzysz na to, co cię niszczy, na to, co cię zabija, z czym sobie nie dajesz rady. Ale daj się zaprosić Jezusowi do spojrzenia z ufnością na Jego krzyż, bo tam jest twój ratunek. Święto Podwyższenia Krzyża Świętego to jest święto, które mówi: ufaj, ufaj, bo tam, gdzie dla wielu jest śmierć, tam, gdzie dla tego świata jest przegrana, dla ludzi wierzących jest ratunek, lekarstwo i życie.